Pauza. To nagrywamy czy nie nagrywamy?
Nagrywamy.
Co?
Nagrywamy.
Teraz cały czas?
Dobra.
No to proszę.
Chyba.
No to chyba.
Nie no, ja tego jeszcze raz będę nagrywać, po prostu nie dam rady.
Weź sobie tutaj.
Dobra, to jeszcze raz.
No teraz dopiero nagrywamy.
Nagrywamy od początku. A to wytnę.
Proszę bardzo.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ma nas...
Dzień dobry, cześć i czołem.
Ale ja nie wiem, czy dobrze słuchać tak w takiej odległości.
Dobrze słuchaj, na pewno dobrze słuchaj.
Tak, myślisz?
Tak myślę.
Znaczy te kawały są tak wysokiego lotu, że...
Bo wiatr wieje, to i tak nie będzie słuchać. No ale dobrze, no to śmiało.
Dobra. Powtórzę, bo nie nagrało. Jeżeli nagrywa.
Że jesteśmy na wakacje.
To ja jestem na promilach.
A ja na wakacje.
Może na wakacjach jestem na promilach, bo na trzeźwo nie dałam rady. Więc nagrywam to teraz trzeci raz. Więc sorki. Co tak się powiększyło śmiesznie?
Nie wiem, to powiększyłaś pewnie. No teraz, no.
Dobra. Kobietopedia. Chyba. <laughs> Nie wiem. Prawdopodobnie. Dobra, jesteśmy. Jedziemy z kawałami, żeby było zabawnie. Ale no, żeby było zabawnie, to ja musiałam wypić. Kobiety zaburzają nawet prawa fizyki. Im są cięższe, tym łatwiej je poderwać.
No ale i co?
Skawał.
No.
Dowcip.
No i co?
No, czemu się nie śmiejesz?
Bo jest...
<laughs>
Bo jest taki sen, no.
Bóg ukarał go i oddał w ręce kobiety. Biblia. Stary Testament, Księga Judyty.
No wiecie, to jest dowcip, tak?
Tak.
To jest kiepski dowcip. To nie jest dowcip, to jest stwierdzenie faktu.
Dobra, lecimy dalej. Ja czytam z Kindla, wiecie, dostałam w tym sensie. Dobra. Wiecie co, mnie ta skarżeterka wydaje się śmieszna. Przy mojej zawartości alkoholu we krwi.
No.
Piękna kobieta cieszy oko mężczyzny, brzydka kobiety.
No to jest...
Takie życiowe.
To jest stwierdzenie faktu życiowe, no i tyle. No to jest po prostu stwierdzenie faktu, to nie jest dowcip. To jest to jest stwierdzenie faktu, no. No. To tak jak ja bym ci powiem takie dowcipy ze szkoły, ciało rzucone na łoże traci na oporze, no. Takie dowcipy z tego, nie?
<laughs> Takie z podstawówki bardziej.
Takie z podstawówki bardziej, no.
Dobra, lecimy dalej. To jest książka, która aspiruje do popularnaukowej. Charakter kobiety polega na zupełnym braku charakteru. To jest cytat.
No ale wyjęty z kontekstu, no
Leopold von jakiś tam.
może to jest racja, może nie, no tak twierdzi ten pan, no. To niech tak twierdzi, no ja twierdzę inaczej i tyle, no. Inaczej, no. Inaczej.
Ale ten pan nie jest mizoginem, żeby nie było.
No to dobrze, no ale on tak se stwierdził fakt, no okej.
Dobra, dowcip.
Dowcip.
Z książki.
Ta, która kosztuje powyżej 200, żeby się nie... Ten. Rozważają dwie... Kurwa mać. Rozmawiają dwie ciężarne kobiety. Kurwa. Dobra, wytnę. Wytnę, bo potrafię.
No i co? No.
Rozmawiają dwie ciężarne koleżanki. Zauważyłam, że w im bardziej zaawansowanej ciąży jestem, tym więcej kobiet się do mnie uśmiecha. Nie rozumiem dlaczego. A druga mówi, bo jesteś od nich grubsza. <laughs> Jeśli widzieli minę.
No i to tyle, no. No to dowcip jak dowcip, no.
No i to tyle. Ja myślałam, że kogoś to rozśmieszy. Znaczy mnie akurat w tym momencie
Kupa śmiechu. Kupa śmiechu. No nie, no ale, no.
kupa śmiechu. Bardziej kupa niż śmiechu, nie?
Dowcip jak dowcip. Jeden by się z tego śmiał, drugi nie. Ja jestem ten drugi, ja się z tego śmiać nie będę, bo no to, no, to nie zna... No to dowcip kiepski, no moim zdaniem.
I teraz jest Oscar Wilde, jest cytat. Cytat jest teraz.
Cytat.
Dzieje kobiety to dzieje najgorszej tyranii, jaką znał świat. Tyranii słabego nad silnym. To jedyna tyrania, która się nie kończy.
No, być... Poniekąd mogę się z tym zgodzić.
Ja nie znam takiej.
Że to są przemyślenia pana Oscara Wilda, który jest dosyć znanym pisarzem.
Możemy mu współczuć.
Nie no, mógł to napisać na jakiejś podstawie swoich przemyśleń czy obserwacji. No okej, to może być prawdą, no to jest cytat, to może być to prawdą, no. Może być to prawdą, no to jest pisarz i ubrał to ładnie w słowa. Jakby tak o tym porozmawiać i przeanalizować, to może ma rację, no, że jest to tyranią, a to nie o mnie chodzi, nie chodzi o mnie, tylko tak ogólnie obserwację świata.
Czy jesteś styranizowany?
Często zdarza się tak, bo w pewnym sensie można tak powiedzieć, że mężczyzna jest silny fizycznie, a często jest może nawet nie tyranizowany, ale owinięty wokół palca przez kobiety, bo to jest prawda, że kobiety owijają sobie mężczyzn wokół palca, szczególnie jak popatrzymy sobie na przykład na zaloty mężczyzn, nie? To robią wszystko, żeby się kobiecie spodobać, żeby kobieta go zaakceptowała, nie? To czyli w pewnym sensie to kobiety sobie owijają mężczyzn wokół palca, prawda? Tak można powiedzieć.
Ale to jest tak na chwilę, bo...
No dobrze, ale jak spojrzymy czasami można popatrzeć na przykład na jakieś małżeństwa, gdzie kobieta rządzi wszystkim, facet już ma wszystkiego dosyć i poddaje się tej tyranii, byle tylko mieć święty spokój. No to jest jakby taka prawda życiowa, o. Wiadomo, no, że tak można powiedzieć, to nie jest, to jest takie uogólnienie, no każdy człowiek jest inny, są takie małżeństwa, gdzie kobieta jest zakochana w mężczyźnie po uszy, nawet po 50 latach małżeństwa, no. No i tyle. To nie znaczy, że na przykład, że ktoś, kto, na przykład, że czasami się mówi, że ożeniłem się, ale do końca nigdy w życiu nie byłem naprawdę zakochany. No i co, czy to znaczy, że jest to gorszy rodzaj małżeństwa? No czasami są ludzie, którzy nie doświadczają uczucia zakochania takiego po uszy, no. A mimo wszystko chcą być ze swoją partnerką czy ze swoim partnerem i tyle.
A tyrania?
Czasami jest tyrania, jak jest kobieta, jest...
Ale nie ma tyranii z drugą stronę, to znaczy...
Ale to jest tylko takie uogólnienie, no, uogólnienie.
To był dowcip. Dobra, lecimy dalej.
To nie był dowcip, to był cytat z Oscara Wilde'a.
To był cytat z Oscara Wilde'a.
No. No, no.
Dobra, ja mam za mało promili. Dobra.
Tak, jasne. I potem ci będę do domu prowadził.
<laughs> Miałam problem, żeby zejść na plażę. A właśnie, widzicie plażę, którą bardzo lubimy. I nie wiem, czy w kadrze tego piasku nie podrzucasz, wiesz? I to może dziwnie wyglądać.
Podrzucam, no i co? No, mów dalej.
Dobra. Dowcip. <clears throat> Kobieta w idzie wieku staje przed lustrem i mówi do męża, czyli tak jak ja teraz. Ech, przybyło mi zmarszczek, utyłam. Te włosy takie jakieś nijakie, zbrzydłam. Powiedz mi, kochanie, coś miłego. A mąż mówi, wzrok masz dalej dobry.
Co mówi?
Wzrok masz dalej dobry.
No to taki dowcip, może drgnął mi kącik ust.
No ci bo on za mało wypił, wiecie? Znaczy on nic nie wypił dzisiaj. Ja mówiłam mu, żeby wypił.
Drgnął mi kącik ust. No ale no dobra, no to dowcip jak dowcip, no i co?
To było o mnie.
Nie bardzo... Ja nie bardzo rozumiem, o czym my tu rozmawiamy teraz.
O dowcipach.
No ale no okej.
Jesteśmy na wakacjach.
Dobrze, no to dowcip taki se, taki se.
Relaksujemy się dowcipami. Taki te dowcipy są same takie dobre dowcipy.
Nie.
Tu nie ma złych dowcipów w tej książce.
To nie.
Teraz cytat. Aleksander Świętochowski.
No.
Gdy kobieta spostrzeże, że nie podoba się nikomu, zostaje dewotką w nadziei, że podoba się Bogu i wszystkim świętym.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Nie wiem, co kobietami, co kobiety popycha do różnych zachowań. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest taka obserwacja, no. Nie wiem.
Posłuchajcie, będziemy tak tego, bo ja to potem na kawałki, więc teraz mówimy do widzenia.
Pa?